Wszystkie nasze lęki z łatwością moglibyśmy zawrzeć w jednym zdaniu. Boimy się życia. Jeśli drżymy przed wszystkim, co duże, drżymy też przed życiem. Pierwotność życia jest duża, ma być duża. Miłość, której pragnie każda z nas, ma być duża. Łączy zaufanie, wzajemne dostrzeganie siebie z gotowością na zranienie. Ta miłość wymaga od nas prawdziwie wielkich decyzji i zobowiązań, nie tylko przed nami samymi, ale i przed drugim. Dopiero kiedy zaczniemy traktować ją jako coś poważnego i wartościowego, czyli właśnie dużego, ona przyjdzie do nas w jakości najlepszej. Sukces, za którym goni tak wiele z nas, to także duża sprawa. Trzeba być gotowym na porażkę, żeby go osiągnąć. Na spotkanie z życiem też trzeba wyjść przygotowanym na to, co duże. Jeśli pozwolimy sobie na to, co duże, pozwolimy sobie na życie w pełni. Wszyscy potrzebujemy na nowo zrozumieć to słowo.